W naszym porannym magazynie bohaterem numer 1 będzie starachowicka ciężarówka Star, a naszym gościem jest Sebastian Markowski, regionalista, przewodniczący Starachowickiego Komitetu Rewitalizacji, współautor Starachowickiej Ścieżki Stara. Sebastian prowadzi też fanpage Star-em przez świat i jest reżyserem oraz scenarzystą pierwszej części filmu Historia Stara ze Starachowic.
Bartosz Manicz, dzień dobry. Dziś w naszym porannym studiu mam niewątpliwą przyjemność gościć Sebastiana Markowskiego, znanego w Starachowicach regionalista, ale także przede wszystkim to miłośnika marki Star, wywodzącej się z naszego miasta. Witam, Sebastianie, dzień dobry.
Witam Cię serdecznie, również witam wszystkich radiosłuchaczy Radia Eska.
Byliśmy tutaj w studiu ostatnio, to w zupełnie innych okolicznościach. Opowiadaliśmy o wyprawach, które są na Twoim koncie, bardziej podróżniczych wyprawach niż związanych ze Starem i z miastem Starachowice. Dziś zajmiemy się tym, co powinno charakteryzować nasze miasto od lat. Właściwie jest naszą marką przewodnią. Jak ktoś mówi Starachowice, to powinien kojarzyć miasto Starachowice nie z aferami, tylko właśnie z marką Star. I Ty starasz się, żeby ta marka Stara funkcjonowała szerzej, nie tylko u nas, nie tylko w naszym mieście, ale w całej Polsce, a może i na całym świecie. Zacznijmy naszą rozmowę od czegoś, co powstało kilka tygodni, kilka miesięcy temu, co obserwowałem w trakcie powstawania, bo to nie było tak, że jednego dnia projekt się pojawił, następnego dnia został zrealizowany i widzieliśmy efekt końcowy. Mówię o ścieżce Stara, którą pokonałeś na rowerze. Gdzieś powstał pomysł, czyj to pomysł, czy to była jakaś grupa ludzi, która za tym stoi, i o samej realizacji w paru zdaniach chciałbym, żebyś też nam opowiedział.
Kilka lat temu powstał Komitet Rewitalizacji Miasta Starachowice, którego zostałem przewodniczącym i właśnie na tym komitecie pan Eugeniusz Majchrzyk zaproponował, aby powstała taka inicjatywa, aby na terenie Starachowic postawić samochody marki Star. Pan prezydent Marek Materek w tym czasie miał również pomysł, aby te samochody były takimi witaczami. Natomiast ja zasugerowałem, żeby powstała to jako ścieżka stara, właśnie ścieżka edukacyjna, która miałaby coś wnieść do tego miasta. I tak wspólnie poprzez burzę mózgów na Komitecie Rewitalizacji przegłosowaliśmy tą inicjatywę, która dzisiaj zbiera dobre żniwo.
Sama ścieżka Stara rozwija się, bo kolejny Star za chwilę stanie na kolejnym rondzie. Co za tym idzie, bo sam komitet wymyślił to, że Stary staną. Były firmy, które zajęły się, starachowickie firmy, które zajęły się renowacją Starów, przygotowaniem tych produktów na poszczególne lokalizacje. Natomiast ty dodatkowo stworzyłeś jeszcze taki multimedialny przewodnik po każdym z punktów dotyczących ścieżki Stara.
Dochodziły do mnie takie informacje, że nie ma w ogóle żadnej informacji na temat tej ścieżki Stara. Z jednej strony nie mogło być, bo to coś nowego, co się tworzy, nie zawsze będzie od razu perfekcyjne, dlatego też postanowiłem samodzielnie stworzyć taki przewodnik po ścieżce Stara, ponieważ pasjonuję się, mam pewien zasób wiedzy, który cały czas oczywiście pogłębiam poprzez książki czy też spotkania z ludźmi z fabryki. I stworzyłem przewodnik, gdzie proponuję odwiedzenie ścieżki Stara chronologicznie od pierwszych modeli do ostatnich.
Jeździłeś na rowerze. Ja oglądałem wszystkie te filmy, opowiadając też o punktach, bo to nie było tylko tak, że zatrzymywałeś się przy konkretnym modelu, ale widziałem, że odwiedziłeś zbiornik piachy, byłeś też na terenie fabryki, widziałem narzędziownię, więc kilka punktów, które no, dotyczą jakby marki Star, są związane z naszym miastem. Stary jakby są częścią historii tych miejsc i no, twoja wiedza na ten temat jest olbrzymia. Od ilu lat interesujesz się w ogóle Starami, marką Star, fabryką samochodów ciężarowych w naszym mieście?
Nie czuję się w ogóle jakimś tutaj fachowcem, że jest olbrzymia ta wiedza. Uważam, że jest na poziomie osobiście mnie zadowalającym, ale jeszcze dużo odkrywam. Dużo odkrywam poprzez tworzenie różnych innych inicjatyw pobocznych, jak robienie filmu, jak prowadzenie strony, fanpage'u Star-em przez świat. To mnie zmusza do wytężenia swojego umysłu, żeby jeszcze czegoś nowego się dowiedzieć.
Powiedz mi, kiedy narodził się w twojej głowie taki pomysł, żeby przejechać tą ścieżkę na rowerze i czy to kiedyś wypłynie szerzej? Bo to jest taki amatorski filmik gdzieś tam konstruowany przez ciebie, natomiast fajnie by było to, żeby to było skompilowane w jakiś krótki 5-10 minutowy odcinek, żeby ktoś przyjeżdżając do Starachowic mógł sobie kliknąć ścieżka Stara, wsiada na rower i jedzie twoim tropem.
To wszystko jest do realizacji. Ja w prosty sposób po prostu to zaakcentowałem, ale możemy zawsze wrócić do tego i zrobić to bardziej profesjonalnie. Ścieżka Stara została Ten przewodnik został zrobiony w dwóch wersjach. Pierwsza wersja to przyjeżdża laik do Starachowic, który jest samochodem, własnym środkiem transportu i przemieszcza się za pomocą własnego samochodu. Druga wersja jest dla ludzi bardziej już zaangażowanych i powiem, trzeba się zmęczyć jeżdżąc na rowerze z opcją powiększenia trasy, bo przejazd 60 km po Starachowicach nie każdy zdoła.
Ale jak miło, no, przy okazji zobaczycie, że Starachowice są pięknie położone, dużo zieleni. No w trakcie tych filmów, te filmy na razie znajdziemy na fanpage'u twoim, Sebastian Markowski. Czy gdzieś jeszcze one są dostępne, czy na fanpage'u Star-em przez świat je udostępniłeś?
Na Star-em przez świat. Przede wszystkim ja tutaj promuję mocno tą stronę. Mam ponad 2000, praktycznie dochodzę do 2,5 tysiąca fanów i cały czas to rośnie bez kontroli.
Star-em przez świat, właśnie ten fanpage na Facebooku, przy nim też chciałem się zatrzymać. Możemy go obserwować, wystarczy, że polubimy i te materiały, które tam trafiają. No to są materiały z całej Polski. Widziałem no, historyczny wręcz dla wielu ośrodek wczasowy w Łebie. Tam no, ci, którzy pracowali w fabryce samochodów ciężarowych, to niemal obowiązkiem było raz do roku pojechać albo raz na jakiś czas pojechać i być. Kapitanat w Łebie i tamten napisałeś, że kapitanat bez Stara, no to by nie był kapitanatem. Skąd takie pomysły na to i skąd czerpiesz wiedzę? Czy ludzie, którzy z tobą się kontaktują, też dostarczają ci jakichś materiałów do publikacji?
Oczywiście ta wiedza jest czerpana od ludzi, od inżynierów, od ludzi związanych mocno ze Starachowicami, ze Starem. Pan Waldemar Grzyb, inżynier, dyrektor zakładu doświadczalnego, kiedyś w takiej luźnej rozmowie mi opowiadał o tym, jak Stary jeździły po plaży w Łebie, pokazując swoje możliwości, wjeżdżały do Bałtyku, gdzie kierowca wyskakiwał, wygasząc silnik, później dopływał do brzegu, z powrotem dopływał do samochodu i wyjeżdżał. Kapitanat portu był mocno zainteresowany zakupem tych samochodów i do dziś te tradycje w tym kapitanacie są. Ja byłem ciekaw, czy jeszcze jest jakiś samochód i spotkałem dwa egzemplarze.
Pytałem o to, czy fani też, no bo mamy 2,5 tysiąca prawie polubień, czy kontaktują się z tobą i też takie materiały napływają do ciebie od, no nie wiem, pasjonatów też motoryzacji z całej Polski.
Tak, dokładnie. Ludzie bardzo chętnie ze mną się kontaktują, z czego się bardzo cieszę i dziękuję za to, bo tak naprawdę po to został stworzony ten fanpage, abyśmy się kontaktowali, wymieniali doświadczeniami. Często jest tak, że ktoś mi zarzuca, że to nie tak powinno być, inaczej, ale to buduje, to są kolejne, kolejne zdobywanie informacji. Powiem taki przykład pierwszy, że Star 266C, samochód szykowany na rajd Paryż-Dakar w 1988 roku, wyprodukowany jako prototyp, było tych samochodów 4. Znany, tak potocznie używana nazwa Unistar, mylnie zresztą, a dzisiaj wychodzi, że w dokumentach samochód widnieje na Star 244 i już tutaj jest burza mózgów, to nie tak.
Tak, to widziałem taką dyskusję nawet tam na fanpage'u Star-em przez świat między tobą a kimś, kto też ma głęboką wiedzę, tak, na temat Starów, dokumentacji technicznej i faktów też, bo nie jesteś człowiekiem, który w fabryce samochodów ciężarowych, nie wiem, spędził 20-30 lat, jak co niektórzy jeszcze żyjący inżynierowie czy też pracownicy starachowickich zakładów.
Jest pasjonatem, tak. Wracając do mojego doświadczenia, to wiadomo, że Starachowice były miastem Stara i uczęszczając do szkoły miałem praktykę w fabryce samochodów ciężarowych. Byłem na P4, montowałem zbiorniki, byłem na doświadczalnym, znam klimat tego, znam tych ludzi, stąd jest mi łatwiej. Później w wojsku prowadziłem Stara 200, Stara 240, 266. Tym człowiek się zaraża na całe życie.
Opowiedz nam jeszcze o tegorocznej wyprawie, bo byłeś w Jaworznie. No musimy powiedzieć, że nie jesteśmy jedyni, którzy zapraszają na zlot Starów, a właściwie zlot samochodów zabytkowych, bo w Jaworznie odbywa się zlot 660.
Dokładnie, zostałem zaproszony na zlot do Jaworzna, pierwszy zlot Stara 660. Powiem tylko tyle, że bardzo profesjonalnie zrobiony zlot z atrakcyjnym przejazdem terenowym. To był zlot, który były same Stary. Był też Star 25, większość to była 660 i to też ma swój urok, że tylko i wyłącznie były Stary i żadna inna marka. Złapałem kontakt, myślę, że polecam ten zlot, godny uwagi, ale też chcę dodać, że Starachowice są, jakby to powiedzieć, skazane na to, że będzie tu największy zlot i największe skupisko. Tu jest mekka polskiego i motoryzacji, tu jest kolebka polskiej motoryzacji. To jest pierwszy samochód po wojnie polski wyprodukowany w Starachowicach.
My organizujemy zlot Legenda Stara. Na ten zlot oczywiście zapraszamy co roku. W tym roku piąte takie wydarzenie z serii. A jeszcze wracając do fanpage'u Star-em przez świat, powiedz mi, czy dotarło do Ciebie takie zdjęcie, albo czy udało Ci się zdobyć gdzieś taką fotografię, albo być w miejscu, gdzie stoi jakaś perełka, którą warto byłoby odrestaurować, sprowadzić do Starachowic, coś, Co teraz bardziej przypomina może maszynę rolniczą, a kiedyś było Starem. Czy masz takie marzenia, żeby coś takiego kiedyś do nas trafiło, czego już na przykład nie ma?
Na obrzeżach Starachowic stoi Star 200, który zarasta mchem, ale ja ten samochód bym pozostawił. Nie odrestaurowywał go z uwagi na to, że to też ma swój urok. Są samochody, które ja to nazywam, mają okład spalnika, po prostu są cięte i na złom oddawane. No taki jest los tych samochodów, szczególnie Starów 660. Dzisiaj jest czas i miejsce jeszcze, żeby tanio ten samochód kupić. Chciałbym powiedzieć, że taki samochód można kupić od 5 do 15 tysięcy złotych, a tak naprawdę to jest kompletny samochód terenowy. Stara 266 też można od wojska odkupić za symboliczne pieniądze, można powiedzieć, a to jest kompletny samochód terenowy z wyciągarkami, ze sprzętem, tam nie ma co zmieniać, tym po prostu trzeba jeździć.
Są firmy, które też od lat pomagają w tym, żeby te stare odzyskiwały dawny blask. To są firmy starachowickie i tutaj też warto o nich wspomnieć.
Autobox, Star Sanduo, dwie takie przodujące firmy. Chciałbym podziękować szczególnie firmie Autobox za ścisłą współpracę, gdyż do Starachowic na zlot legendy Stara też przy ścisłej współpracy z wicestarostą, z panem Dąbrowskim, sprowadziliśmy ten samochód unikatowy, jedyny w Polsce. Być może drugi na świecie jest w innym kraju, za granicą u kolekcjonera, a trzeci egzemplarz jeździł jako śmieciarka i prawdopodobnie został zezłomowany. Także ten samochód, który sprowadziliśmy, jest jedynym szykowanym na rajd Paryż-Dakar z unikatowym silnikiem, praktycznie w oryginale, i ten samochód 10 lat nie był użytkowany. Firma Autobox doprowadziła go do stanu takiego, że samochód może jeździć. Po 10 latach samochód odpalił tak, jakby wczoraj był zgaszony, to są słowa mechanika, po prostu trzeba było wszystkie płyny wymienić, spuścić paliwo i ten samochód zaprezentuje się na zlocie.
A czy będziemy mieli, bo masz pewnie taką już wiedzę, oprócz tej perełki na tegorocznym zlocie jeszcze coś wyjątkowego. Wiem, że ekipa na przykład z Torunia, no właśnie dzięki fanpage'owi Star-em przez świat tego można się dowiedzieć, że ekipa z Torunia taki konwój starów też szykuje i przyjadą do Starachowic.
Chciałbym, żeby moja strona była takim koordynatorem i chyba to się zaczyna sprawdzać. Z Torunia ekipa jedzie konwojem, malowniczym konwojem do Starachowic. Po drodze z Bydgoszczy zabierają kolejnego Stara, mają tych Starów 3 i szukają chętnych, którzy się do nich dołączą. A jeszcze mam informację, że z innego regionu poprzez Grójec jedzie następny konwój do Starachowic, także możemy obserwować w najbliższym czasie malownicze konwoje do Starachowic, Starów.
I jeszcze temat filmów, bo początkowo, a kiedyś rozmawialiśmy też o tym już w studio, planowałeś, że to będzie jeden odcinek, jeden film powstanie, zamkniemy temat, Historia Stara ze Starachowic i to się uda, no nie wiem, w 90 minutach. To się nie uda w 90 minutach, to jest za dużo wspomnień, za dużo opowieści. No i też taka decyzja o tym, żeby ten film podzielić na odcinki.
Dokładnie tak, to jest za bogata historia, żeby to zmieścić w 45 czy w półtorej godziny. Będą to odcinki, które będą stwarzały taki serial Historia Stara ze Starachowic. Niestety chronologicznie tego filmu nie mogę zrobić, dlatego nie mówię, że dziś będzie to pierwszy odcinek, za który...
Tak, i zaczniemy od czasów powojennych, tak?
Tak, i zaczniemy od tak to powinno być, ale z czasem ta układanka się zrobi tak, że będzie można ponumerować te odcinki i to będzie rzeczywiście chronologicznie poukładane. Chcę opowiedzieć całą historię Stara ze Starachowic od początku do końca, ale końca nie ma, bo Stara nadal się w pewnym sensie produkuje i Stara nadal żyje.
Produkuje może nie, natomiast no, nadaje mu stan taki, który pozwala, żeby jeszcze służył, bo są takie jednostki, które w dalszym ciągu pojawiają się na drogach i są samochodami cenionymi. Co ważne, no każdy kowal podobno podejdzie do Stara i go jest w stanie zrobić, w przeciwieństwie do nowoczesnych ciężarówek, które mają tyle elektroniki, że no nie wiadomo, jak się za to zabrać.
O tym mógłbym opowiadać godzinami, jaka jest specyfikacja Stara 266, dlaczego tak, a nie inaczej. Bardzo szybko powiem, że miał 140 różnych cech narzuconych przez wojsko, które trzeba było spełnić i to zostało spełnione. Jedynie czego nie spełniono, to tego, aby przetrwał wybuch bomby atomowej, chociaż też była taka wytyczna dla tego samochodu. Jest wiele ciekawostek. Dostałem propozycję z Telewizji Polskiej, aby stworzyć taki grubszy materiał o Starze. Napisałem do tego scenariusz i chciałbym na bazie Stara 266, to jest kolejny projekt, opowiedzieć historię, być może w krótkim reportażu. I chciałem takie wyzwanie zrobić, żeby tym samochodem przejechać po dnie zbiornika zalany wodą, pod wodą, bo ten samochód to potrafi.
No to są wyzwania i to są plany na przyszłość. Dobrze, że to wszystko się nie kończy, gdzieś nie urywa, gdzieś nie zamykamy tematu, tak chociażby jak z fanpage'em, tak chociażby jak ze ścieżką Stara, no i tak chociażby jak z filmem Historia Stara.
Dzięki temu, że robię ten film, poznałem wielu wspaniałych ludzi, między innymi Dobiesława Walknowskiego, podróżnika, legendę polskiej motoryzacji. Tak naprawdę bardzo mało informacji jest o nim, ale pokrótce, bardzo szybko chcę powiedzieć jego wyczyny. 61 rok Sahara, samotny przejazd Starem 66, 63 do 65 wyprawa naukowa pustynia Gobi, ale tak naprawdę wyprawa naukowa na pustynię Gobi w poszukiwaniu dinozaurów zaczęła się w 65 roku. On był na rekonesansie w 63 już. Nigdzie o tym nie znajdziemy informacji, nawet w muzeum w Warszawie nic o tym nie pisze, a tak naprawdę to on przywiózł to na naszych starach te eksponaty, te dinozaury.
Dobiesław Walknowski oraz Stanisław Nowakowski, goście specjalni, Historia Stara, odcinek numer 1, AWA 72. A co dalej? Jakie są dalsze plany? Czy kolejne materiały już powstały i ile tych odcinków jesteś w stanie wykonać? I czy to kiedyś się znudzi?
Myślę, że to mi się nie znudzi, a odcinków będzie wiele. Nie jestem w stanie dzisiaj powiedzieć ile. Na pewno każdy samochód będzie miał swój odcinek, każdy model Stara. Kolejny odcinek to już mam materiały, część materiałów o Papa Mobile, czyli o projekt JP2. Z panem Gonciarzem mam nagrany materiał. Czekam na nagranie materiałów w naszym muzeum, z którym również współpracuję. Mam zaproszenie jeszcze do muzeum w Cedzynie, gdzie będą ludzie związani z tym samochodem i będę odsłaniał kolejne nieznane okoliczności powstania i też zniszczenia tego samochodu, bo niestety ten samochód zaraz po powstaniu został zniszczony, gdy papież wyjechał, żeby nie było śladu, został wymazany z kart historii.
No, gdzieś tam pozostały tylko ramy, części pojedyncze, które zostały kompletowane. Historie są dwie, jedna ze Starachowic, druga z Kielc. Tutaj się przebijają, która jest ta prawdziwa, gdzie jest więcej oryginału. Natomiast no, warto by było też poznać prawdziwą historię, może dzięki kolejnej odsłonie, kolejnemu odcinkowi historii Stara ze Starachowic autorstwa Sebastiana Markowskiego dowiemy się takiej prawdy prawdziwej. Marzenie twoje na przyszłość związane ze starachowicką ciężarówką?
Żeby marka Star wróciła do Starachowic.
W pełnej produkcji?
Tak. I jest to możliwe, uważam.
I co więcej, jest to możliwe. No tego się trzymajmy. No chcielibyśmy, żebyśmy mieli po prostu swoją starachowicką markę cały czas żywą, no żeby ożyła, no to jest marzenie czy ściętej głowy, czy nie, no nie wiadomo. Natomiast są firmy, które już w Starachowicach mocno angażują się w to, żeby Stary cały czas istniały, funkcjonowały, no i też nas cieszyły oko. Zapraszamy wszystkich, którzy są zainteresowani historią naszej ciężarówki, do kontaktu z Sebastianem Markowskim, do kontaktu na fanpage'u Star-em przez świat. No, pomysłów jest pewnie wiele, natomiast historia Stara nie umiera. Dziękuję za wizytę w naszym studio. No i zapraszam, jak tylko będziemy wiedzieli coś ciekawego na temat Stara, to z przyjemnością myślę, że starachowiczanie też się o tym dowiedzą.
Dziękuję i pozdrawiam.